Po pierwsze, jestem tu dziś dla Państwa, szczególnie dla tych oglądających debatę i dla których T V P jest jedynym źródłem informacji. Cieszę się, że możecie Państwo zobaczyć, że jestem taki jak, jak wy. Wiem, że czekaliście być może na inną debatę z prezesem Kaczyńskim. Chciałem z nim stanąć twarzą w twarz. Mógł spojrzeć prawdzie w oczy. Niestety stchórzył. Ale ja chcę wykorzystać te siedem minut, no bo tyle T V P, po ośmiu latach kłamstw na mój temat, tyle minut dostałem, żeby podzielić się moimi argumentami, żebyśmy usłyszeli parę słów prawdy. I to będzie wtedy nasza wspólnie wygrana debata. Co do migracji. Słowo migracja dzisiaj oznacza przede wszystkim największy skandal. Rozumiem, czas się skończy.
Jeszcze dziesięć sekund, to był ten pierwszy sygnał.
I o tym skandalu migracyjnym będę jeszcze odpowiadał w takim razie w kolejnych moich minutach.
Premier Mateusz Morawiecki to samo pytanie.
Szanowni Państwo, sami widzieliście, wszyscy na jednego, to banda Rudego, jak to się mówi. Zaczęło się od krytyki tego, co tak naprawdę jest wyssaną z palca aferą. A fakty są takie, że to ja właśnie na Radzie Europejskiej postawiłem twarde weto przeciw nielegalnej imigracji. I tam na Radzie dowiedziałem się również, że Donald Tusk ma obiecane stanowisko. Za co? Za to, że gdyby doszedł do władzy, będzie przyjmował nielegalnych imigrantów. Partia Tuska w Unii już przyjmuje pakt migracyjny przez tym paktem do przodu. Niestety jest to bardzo groźne. My dlatego zaproponowaliśmy referendum, a Tusk groził karami Polsce w dwa tysiące siedemnastym roku. Dlatego chcę powiedzieć, szanowni państwo, że my obronimy Polaków przed gwałtami, przed podpalonymi autami, jak w Paryżu, jak w Sztokholmie. PiS jest gwarancją bezpieczeństwa. Szanowni państwo, fakty są takie, że to rząd Donalda Tuska podniósł wiek emerytalny, a nasz rząd obniżył wiek emerytalny. I warto też podkreślić, że pan Tusk przeszedł na obniżoną emeryturę i pobiera dzisiaj gigantyczną europejską emeryturę, a więc potrafił zadbać najbardziej o swoją własną emeryturę. Ja jeżdżę bardzo często po Polsce i spotykam się z seniorami. Ostatnio podeszła do mnie pani Danuta w Kraśniku I powiedziała mi, że dostała waloryzację emerytury kilka lat temu za Tuska dwa złote. I poprosiła, żebym ja oddał te dwa złote Donaldowi Tuskowi, co zrobię po tym programie. Ona powiedziała, że już dzisiaj nie potrzebuje tego, ponieważ ma trzynaste, czternaste emerytury, godną waloryzację. Ale warto o tym pamiętać, drodzy seniorzy, ponieważ od tego zależy, czy wasza jesień życia będzie rzeczywiście godna.
I głos zabierze Donald Tusk.
Tego państwo nie wiedzieli w T V P i tego nie powie pan premier Morawiecki, który, jak widzicie, zasłużył bardzo solidnie na swój znany pseudonim Pinokio. trzydziestego stycznia dwa tysiące dziesiątego rok. Morawiecki dla Rzeczpospolitej. A to jest czas, kiedy zostawał moim doradcą. Mam nadzieję, że rząd będzie z determinacją działał w celu podniesienia wieku emerytalnego, wprowadzenia kryterium dochodowego w K R U S i likwidacji przywilejów służb mundurowych. Chcę tu oświadczyć, bo tego też nie pokazała telewizja publiczna, robiłem to wielokrotnie. Po wygranych wyborach będę pilnował osobiście, żeby nikomu do głowy nie przyszło podwyższanie wieku emerytalnego. I wiecie, już nie będę miał takich doradców jak ten, który mnie do tego y, namawiał. A propos y, niezdolności mówienia prawdy przez y, pana premiera. Tego też nie było w T V P. dwieście pięćdziesiąt tysięcy migrantów wpuścił Morawiecki do Polski. I nadal wpuszczają. Dzisiaj siedemdziesiąt pięć tysięcy nowych wniosków wizowych zostało zakontraktowanych przez ten rząd.
Szanowni Państwo, Tusk kiedy rządził, to miał serce z kamienia. Wtedy e, lody kręciły mafie vatowskie jak tylko mogły. A oni mówili, pieniędzy nie ma i nie będzie, partacze. Myśmy te dwieście sześćdziesiąt miliardów zdobyli i oddaliśmy polskim dzieciom. I wiemy wszyscy, że nasza polityka społeczna jest bardzo rozbudowana. To pięćset plus wkrótce, osiemset plus. Za Platformy był minus. Na minus można było liczyć, bo ciężko było związać koniec z końcem. I tak naprawdę ich polityka społeczna to była polityka mniej niż zero. Ale co najważniejsze, jeśli by oni, co nie daj Panie Boże, wrócili do władzy, to grozi ponownie ten sam scenariusz. Otworzą drzwi dla mafii vatowskich i nie będzie pieniędzy na trzynastki, na czternastki, a świadczenia społeczne również będą musieli przeznaczyć na nielegalnych imigrantów, których chcą ściągnąć do Polski. Tylko Prawo i Sprawiedliwość jest gwarantem godnego życia Polaków.
Ja nie wiem, czy panu premierowi tam nalali do szklanki jakiś pan pobudzony, agresywny. Tak nie, nie pasuje do pana, panie premierze. osiemset plus mogło być już w czerwcu. Proponowaliśmy to, kiedy Jarosław Kaczyński powiedział, będziemy w przyszłości dawali osiemset plus od stycznia. Powiedziałem, sprawdzam. Jeśli naprawdę to nie jest tylko gra wyborcza, zróbmy to razem już od czerwca. Ludzie mogli mieć od czerwca osiemset plus. Oni to zablokowali.
Jeśli chodzi o y, jeszcze świadczenia emerytalne, dla nas jest rzeczą bardzo ważną, żeby emerytury naprawdę coś znaczyły. Y, po decyzji o składce zdrowotnej, której nie można odliczyć od podatku, tak naprawdę polskie emerytki i emeryci dużo stracili. My proponujemy zniesienie opodatkowania emerytur i to będzie naprawdę bardzo solidne wsparcie. Myślimy też o przedsiębiorcach. Tu jest potrzebny cały pakiet. No, te decyzje są w stu konkretach. Zapraszam na stronę internetową, zobaczycie tam naprawdę bardzo poważne decyzje.
Zacznę od takiego pytania do Donalda Tuska. Wiem, że dostał pan wazon ze złotem i srebrem od Putina w dwa tysiące dziesiątym roku. Za co dostał pan ten wazon i ile on jest wart? Rząd Platformy Obywatelskiej wyprzedał majątek narodowy za pięćdziesiąt osiem miliardów. Sprzedawali nawet kolejkę na Kasprowy i nagrania Krzysztofa Krawczyka i Czerwonych Gitar. Gdzie są te pieniądze? Na co one poszły? Na co one się rozeszły? Szanowni Państwo, gdyby Platforma doszła do władzy, to byłoby jak w Lidlu. Tydzień niemiecki i linie lotnicze do Niemców. Tydzień francuski i firmy energetyczne do Francuzów. Genów nie oszukasz. Sprzedaliby lasy, Bałtyk i Tatry. My odzyskaliśmy bardzo wiele firm dla Polski. Mamy niezależność energetyczną od Rosji. Mamy Baltic Pipe. Nie pozwolimy panu Tuskowi zawiesić na Polsce tabliczki na sprzedaż.
Proszę Państwa, czy wy y, wiecie, że Mateusz Morawiecki i pan Obajtek sprzedali rafinerię gdańską Arabii Saudyjskiej i Arabia Saudyjska zapłaciła za to dwa razy mniej pieniędzy niż zapłaciła za piłkarza Ronaldo. Najnowocześniejszą rafinerię w regionie. Inwestowaliśmy w tę rafinerię setki milionów, a nawet miliardy złotych. To była naprawdę perła w koronie. Za kilka miesięcy wypracowanego zysku z tej rafinerii Arabowie właściwie spłacili już to, co, co zapłacili za, za rafinerię. Lasy państwowe upartyjnione już w stu procentach. Najdroższe drewno, niedostępne drewno, polskie firmy meblarskie padają, polskie lasy jadą do Chin. Najwięcej rżną drzew w historii, a drzewo jest najmniej dostępne w historii. Za to będziecie odpowiadali, bo, to, bo kto podnosi rękę na polskie lasy, ten podnosi rękę na ojczyznę.
Widzicie Państwo, że Donald Tusk nie potrafił nawet odpowiedzieć na takie podstawowe, konkretne pytania. Według doktryny Platformy Obywatelskiej Polska miała być podzielona Wisłą i po prawej stronie Wisły Polska miała nie być broniona. Czyli cała część Polski, ogromna część Polski była wystawiona na ruskiego sołdata. Szanowni Państwo, Donald Tusk mylił się we wszystkich ważniejszych kwestiach związanych z bezpieczeństwem Polski. Kiedy Rosja zaatakowała Gruzję, prezydent Kaczyński pospieszył z pomocą, a on No, jakoś nie miał odwagi cokolwiek zrobić. Kiedy bomby spadały na Kijów, byłem tam razem z Jarosławem Kaczyńskim, a on znowu stchórzył. Zwracam się zatem do państwa, czy chcecie tchórza za premiera? Tak długo jak będzie rządził rząd Prawa i Sprawiedliwości, Polska jest jak niezdobyta twierdza.
Bezpieczny naród to odważni i doświadczeni przywódcy i odpowiedzialni przywódcy. My dzisiaj mamy lidera tego obozu rządzącego Kaczyńskiego, który ucieka od premierostwa, zasłania się Mateuszem Morawieckim, który uciekł z rządu zaraz po wybuchu wojny na Ukrainie, tak jak uciekł dzisiaj przed debatą. Mamy ministra obrony narodowej, który miesiącami szukał, a właściwie udawał, że szuka ruskiej rakiety, która spadła na Polskę, a później tchórzliwie zrzucił winę na generałów. Komendanta policji, który ostrzelał z granatnika własną komendę. Mamy pisowskie pikniki, gdzie helikoptery uderzają w druty wysokiego napięcia, a czołgi taranują wozy strażackie. Bezpieczna Polska to znaczy, że tchórze i dziwolągi nie mogą rządzić ojczyzną. Bezrobocie. Dzisiaj Jarosław Kaczyński jest w przysusze. Przysucha to jest osiemnaście procent bezrobocia. Jak się ma dobre samopoczucie, premier Morawiecki, może dzisiaj, panie Mateuszu, powie pan Polakom, ile pan zarobił w ciągu premierostwa na handlu nieruchomościami. dwadzieścia milionów, pięćdziesiąt milionów, sto milionów. Yy, ukrywa pan to bardzo, bardzo zawzięcie i nie dziwię się, że pan, pańskie wyobrażenie o tym, jak żyją Polacy, jest takie optymistyczne. Nie tylko bezrobocie w niektórych miejscach w Polsce jest dokuczliwe, ale przede wszystkim ceny i płace. Dzisiaj problemem jest niskopłatna praca. Nauczyciele muszą dostać trzydzieści procent od razu i to jest moje zobowiązanie. Sfera budżetowa dwadzieścia procent i to ledwie zadośćuczyni straty wynikające z inflacji. Życie musi w Polsce być lepsze, no, znośne jakoś i to zależy od tego typu decyzji.
Boli pana Tuska to, że ja zostawiłem wielkie pieniądze dla Polski, a on zostawił Polskę dla wielkich pieniędzy. Szanowni Państwo, za czasów Platformy ludzie stali bardzo często przed takim wyborem. Czy praca po pięć złotych za godzinę, czy bezrobocie? Czy umowa śmieciowa, czy praca na zmywaku w Londynie? Dwa miliony trzysta tysięcy osób było bez pracy. To liczba wstydu Tuska. To tyle, co w województwie lubelskim i jeszcze nawet więcej. Płacz dzieci i matek. To tragedie i łzy. Był pan premierem polskiej biedy i bezrobocia.
A my zwalczyliśmy tą największą patologię trzeciej Rzeczpospolitej. Dzisiaj bezrobocie jest najniższe w polskiej historii i to jest niezwykle ważne. To bardzo ważne osiągnięcie. Ale oczywiście będziemy robić wszystko, aby przyciągać nowych inwestorów, co pokazaliśmy, że można zrobić. A przy okazji powiem, że pan Tusk no, nie wiedział niestety, że emerytura już jest bez podatku do dwa i pół tysiąca złotych od trzech lat. Przed nami najważniejsze wybory od lat. Z jednej strony Prawo i Sprawiedliwość, z drugiej strony koalicja wojny z prezydentem. Co łączy panią Scheuring-Wielgus, która szkaluje Jana Pawła drugiego, z Szymonem Hołownią, który chce odebrać osiemset plus. I ci, i ci to tak naprawdę głos na Tuska. Zobaczcie, jak się Polska zmieniła. Od pracy po pięć złotych za godzinę do minimalnej dwadzieścia osiem złotych za godzinę. Od zwijania Polski lokalnej do inwestycji w każdej gminie. Od pedagogiki wstydu do dumy z Polski. Od likwidacji polskiej armii do silnego wojska polskiego i wreszcie od głodowych emerytur do trzynastek i czternastek. Dużo pracy cały czas przed nami. Zdajemy sobie z tego sprawę, ale drodzy Państwo, dzisiaj stoimy przed prostym wyborem. Albo Polska pogrążona w kłótni i w chaosie, albo mająca rząd sprawny i skuteczny w rozwiązywaniu problemów. Walczmy o Polskę, jest tego warta.
Tak się zastanawiam, Mateusz, co się z tobą stało, jak prosiłeś mnie o pracę. Wyglądałeś na człowieka spokojnego i, i przyzwoitego. Ja nie wiem, co ten PiS robi, robi z ludźmi i to, i to przez kilka lat. Widzieliście Państwo, jaka była ta debata. Pytania z reguły dłuższe niż odpowiedzi. Dlatego, yy, no i żeby też już przestać gadać, kto jest większym tchórzem. Ja proponuję, no jeszcze jest piątek, dzień przed ciszą wyborczą. Przyjdź, proszę bardzo, razem z prezesem Kaczyńskim, możecie być we dwóch, możemy zrobić taką debatę ze wszystkimi mediami, może prowadzoną nie przez działacza PiSu, ale ja jestem otwarty na każdą propozycję i będę w piątek na was czekał, w dowolnie wybranym przez was, przez was miejscu. I chciałem wam wszystkim podziękować, szczególnie telewizom T V P, że wysłuchaliście nas. I tak jak ślubowałem w Warszawie przed milionem ludzi na ulicach Warszawy, zwyciężymy wspólnie, rozliczymy zło, naprawimy krzywdy i pojednamy naród. W Wigilię podamy sobie ręce i zobaczycie, będzie normalnie.